Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. W dniu dzisiejszym rzucimy sobie okiem na Bitcoina i na Ethereum. Także będą tutaj dwie analizy w jednym filmiku. Wprawdzie nie planowałem nagrywać, gdyż za jakieś 20 minut łączę się z bazą i trzeba trochę popracować, ale dzieją się bardzo ciekawe rzeczy, które mnie cieszą. Także no, poruszymy temat tutaj Bitcoina i poruszymy temat Ethereum, także jeżeli jest to coś, co Was interesuje, zapraszam do oglądania. Jak zawsze pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną, są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, samo wideo ma charakter informacyjny. No i jeżeli chcesz napisać w komentarzu, że mówię, że coś idzie tylko w górę albo w dół, to to nie jest kanał dla Ciebie, więc zostaw dislike i papa. Dobrze, Bitcoin, jednogodzinny interwał i może pokrótce nawiążmy do tego, o czym rozmawialiśmy w ostatnim filmiku. Po przebadaniu tej górnej strefy, tego patternu, tej formacji Rising Wedge, spodziewaliśmy się tego, że w pewnym momencie Bitcoin zejdzie w dół po retest tej dolnej strefy. Jest to naturalna kolej rzeczy, po swingach coraz większych, które robicie, one się robią coraz mniejsze i docelowo prędzej czy później dochodzicie do apexu i tak jak powiedziałem, 70% szans, że pójdziecie w dół, 30%, że pójdziecie do góry. Także podczas nagrywania ostatniego odcinka trzymaliśmy bardzo ładnie ten poziom tutaj wsparcia na poziomie 23 858. Ok? Rozmawialiśmy również o tym, że bardzo ważny, bardzo ważny będzie test tutaj tej linii trendu wznoszącego, która utrzymywała nas już wielokrotnie. Ok? Mówiłem Wam o tym, że utrata tego poziomu będzie bardzo negatywna. Po pierwsze dlatego, że utracicie wsparcie dziennej dwudziestki EMA, żółta linia, dziennej 50 EMA, niebieska linia oraz tej linii tutaj trendu wznoszącego. Ok? Oczywiście następstwem tego jest to, że zrobiliście niższy dołek, ok, co jest negatywne, jak również utraciliście też poziom Golden Ratio 0,618 na poziomie 23 434. Również wspominałem o tym, że w momencie, kiedy zobaczycie otwarcie dziennej świecy poniżej poziomu Golden Ratio, może przybliżymy to. Jak widzicie, ta dzienna świeca tutaj była tutaj otwarta poniżej tego poziomu Golden Ratio. To wczoraj było nasze confirmation candle, że mimo tego, iż knot zawędrował aż tutaj do tego poziomu 23 600, my nie byliśmy w stanie wrócić powyżej tego kluczowego oporu. Tak jak Wam mówiłem w ostatnim odcinku, to było nasze kluczowe wsparcie, teraz jest to nasz kluczowy opór. I tak jak mówiłem, utrata poziomu 23 400 będzie świadczyć o tym, że zejdziemy niżej. Także dla mnie osobiście był to moment, żeby odpalać shorta. Oczywiście w ostatnim odcinku omawialiśmy dwie opcje, i tą byczą, i tą niedźwiedzią. Nie wiem, czasami mam wrażenie, że muszę mówić o wszystkim i tłumaczyć jak dla małych dzieci. Jeżeli mówię Wam od 3 tygodni, że musimy uciec z tego kanału wzrostowego i dłuższy pobyt w tym kanale wzrostowym jest niekorzystny, mamy słabnące momentum, mamy słabnące volume, odbiliśmy się od kluczowego oporu 25 tysięcy i 70% wybić z tej formacji idzie w dół, no to musicie też troszkę czytać między wierszami, bo ja nie jestem doradcą finansowym, żeby w każdym odcinku mówić, jest 11:33, lecimy w dół, tak? Jest 15:23, no spodziewamy się odbicia. Nie, ja nie mogę tutaj sugerować Wam waszych działań. To jest analiza techniczna przeprowadzana na podstawie wykresu i do Was należy to, żeby podjąć decyzję, co dalej. Jeżeli czytacie między wierszami, to myślę, że jesteście w stanie mniej więcej wydedukować to, co ja robię. Oczywiście nie było żadnej gwarancji tutaj, że my zejdziemy i utracimy ten poziom wsparcia, tak? Tutaj była rozgrywka 50-50 i tutaj decydujące było volume. Poruszałem również temat volume, że jest stagnacja na volume, nie ma żadnych większych ruchów. Tak? Także tutaj oczywiście było to 50-50, jednak jak wiecie, no tak jak powiedziałem, 30%, tylko 30% wybić z tej formacji idzie ku górze. Nie można tego zignorować, dlatego też oczywiście poruszaliśmy tutaj potencjalny byczy schemat w ostatnim odcinku, jednak 70% z tych wybić idzie w dół i myślę, że w połączeniu ze słabnącym momentum i słabnącym tutaj ogólnie volume zakupowym, co też widać, no raczej spodziewaliśmy się tego wybicia w dół. Tak? Jak przejdziemy sobie na czterogodzinówkę, no to to jest na dobrą sprawę ta świeczka tutaj, ta świeczka pokazuje nam wszystko, tak? Widzicie, tutaj było bardzo ładne volume zakupowe, no tutaj macie ewidentnie volume sprzedażowe. Dobra, ale przejdźmy na dzienny interwał, porozmawiajmy troszkę o poziomach. Ja wprawdzie w ostatnim odcinku już powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć na temat poziomów, no ale myślę, mogą być nowe osoby, które są również zainteresowane, więc poruszymy ten temat. Usuńmy sobie tylko volume, żeby nam tutaj nie przeszkadzało. I tak, formacja Rising Wedge, niedźwiedzi pattern. W momencie, kiedy tracicie kluczowe wsparcie, waszym celem technicznym jest tutaj początek, gdzie uformowaliście tą formację, w tym przypadku 17 600. Ja zwróciłem uwagę Wam na ten poziom 18 927, gdyż moim zdaniem jest to kluczowe wsparcie w tym momencie.
I jeżeli dojdzie do większego tutaj zjazdu na rynku, spodziewałbym się odbicia od poziomu 19 tysięcy. Oczywiście nie stawiamy na to oszczędności, dlatego że w momencie, kiedy dochodzi tutaj do siły sprzedażowej i do impulsu sprzedażowego, wy nie jesteście w stanie przewidzieć, jak mocna kaskada sprzedażowa zostanie tutaj napędzona i jak głęboki będzie ten dip. Ja, tak jak powiedziałem, osobiście upatruję ten poziom 19 tysięcy jako poziom wsparcia. W obecnej chwili, jeżeli dzienna świeca zamknie nam się poniżej poziomu 22 400, spodziewam się bitcoina dochodzącego do 21 200, 20 800. Ten pomarańczowy box, który tutaj zrobiłem, będzie naszym celem. Tym bardziej, że w tym knocie my już osiągnęliśmy poziom 1414 21 331. Przypominam, jest to dzienny interwał, każda świeczka jest to jeden dzień, więc nie patrzcie na zegarek za 20 minut, że nic się nie zmieniło, tak? To jest dzienny interwał, powtarzam po raz kolejny. Więc jeżeli nowa dzienna świeca zamknie się, otworzy się, przepraszam, poniżej poziomu 22 400, jest to sygnał świadczący o tym, przepraszam, że możemy zobaczyć tutaj dalszy zjazd docelowo do naszego celu technicznego 20 800. Również, o czym Wam mówiłem ostatnio, w momencie, kiedy jesteście odrzuceni na tym szczycie, cofacie się do lokalnego dołka, a wasz lokalny dołek, swing low, jest właśnie tutaj na 22 400. Jeżeli utracicie to swing low, cofacie się do kolejnego swing low, czyli do tego dołka, który jest na poziomie 20 700, 20 800. Analiza techniczna 1 do 1, żadne czary mary, hokus pokus. Także wyznacznikiem tego, co się wydarzy dalej, moim zdaniem będzie to, gdzie zamknie się ten dzień i gdzie otworzy się nowa dzienna świeca. Patrząc na to, jakie zobaczyliśmy poddanie w tej dziennej świecy, myślę, że może być tutaj delikatne odbicie. No, w tym momencie będzie to powrót na tej świeczce, tak? Ten knot się tutaj powiększy. Pytanie tylko, czy ta akcja cenowa będzie w stanie wciągnąć się powyżej tego poziomu 22 400. Tak, także tutaj patrzcie na to, co się dzieje z akcją cenową, gdzie ta cena się zamyka. Nawet mimo tego, że macie tu takie poddanie, wciąż jakbyście się dobrze tutaj przyjrzeli, to macie opadające volume, widzicie?
Volume nam słabnie. Okay. Także mimo tego, że zobaczyliśmy ten duży zjazd i na 4-godzinówce to volume, ta świeca jest ogromna, tutaj na dziennym interwale to dzienne volume jest wciąż opadające, także to jest też sygnał do tego, że możemy zobaczyć tutaj niższe wartości, ok? Jeżeli nie pojawi się nagle jakiś byczy news i Bitcoin nie zostanie tutaj bardzo mocno odkupiony. Dobra, rzućmy sobie okiem na Ethereum. Były pytania o Ethereum. I tak oto jest Ethereum. Co ja Wam chciałem powiedzieć, co ja myślę obecnie o Ethereum? Kiedy zobaczyliśmy odbicie od dołka 878, ta faza to był excitement, że będzie merge. Ta faza to było FOMO pod ten merge. Jak obserwujecie, co się dzieje teraz, moim zdaniem mamy wyraźną zmianę sentymentu, tak? Widać coraz więcej artykułów pod tytułem Merge nic nie zmieni. Merge może spowodować to, że Ethereum nie będzie tak bezpieczne. Merge nie obniży gas fee, ok? I wtedy widzicie, jak wszystkie Layer 2, takie jak Matic, Optimism, czy na przykład, co tam jeszcze jest? Teraz mam dziurę. Arbitrum, tak, one wszystkie idą do góry. No bo dla nich to jest taki byczy news, tak, że one wciąż będą potrzebne, skoro Ethereum, mimo tego, że przyjdzie Ethereum 2.0, wcale nie zmniejszy swoich gas fee, tak, więc Layer 2 jako Layer 2 solution wszystkie będą potrzebne. Kolejne newsy. Bunt w community Ethereum, tak, nie każdy chce tego merge'u, komplikacje, dyskusje, także jeszcze nie wiadomo, czy Vitalik nie będzie miał takiego problemu, że community mu się zbuntuje i że nie zaczną się jakieś chocki, klocki, tak? Także tutaj zdecydowanie mamy też zmianę sentymentu i to jest coś, na co też powinniście zwrócić uwagę, bo wiadomo, że przy słabym sentymencie nie będzie tutaj wystarczającej pary, chociażby, żeby zrobić to A, B, C, tak? Od ostatniego odcinka na dobrą sprawę niewiele się tutaj wydarzyło. Z tego, co widzę, oznaczyliśmy sobie tutaj dołek fali C na poziomie 16, 1650. Zobaczyliśmy ten impuls do 2037, czyli zrobiliśmy sobie idealny retest tego szczytu tutaj. No i ewidentnie widać, że tutaj też profity zostały wzięte, tak? No i tutaj pojawia się kolejne pytanie, czy czasem smart money, które napędzało tę pierwszą fazę FOMO, już nie wychodzi z rynku, tak? Jest to ciężkie do przewidzenia.
Ja osobiście upatrywałbym mimo wszystko Ethereum dochodzące do tych poziomów, o których mówiłem wcześniej, czyli ten tutaj pomarańczowy box między 2400 a 2700, tak? Przy odpowiednim FOMO, jeżeli wszystko pójdzie tak jak trzeba, no i oczywiście jeżeli Bitcoin zaraz nie będzie za 20 tysięcy, były tutaj bardzo duże szanse na to, że nawet Ethereum może dojść po retest tych szczytów tutaj, tak? Na poziomie 3100. Moim zdaniem to już jest poza kartami i tego nie zobaczymy, choćby dlatego, jak przebiega ogólna struktura rynku i jak dużo, może nie jak dużo, ale o ile więcej pojawia się negatywnych newsów niż pozytywnych, tak? Słabnący sentyment pokazuje to, że tutaj już ten buy the rumor, sell the news event powoli może dobiegać ku końcowi. Oczywiście najważniejszym punktem w tym momencie jest przebicie poziomu 2167, czyli tych szczytów tutaj. Dopiero jak przebijecie te szczyty, ten lokalny szczyt, ten one fib, dopiero możecie rozmawiać tutaj o tych wyższych potencjalnie szczytach, tak? Jak na razie widzicie, że Ethereum jest w lepszej sytuacji niż Bitcoin, gdyż no tutaj jeszcze docelowo nie utraciliśmy tej dziennej dwudziestki jako wsparcie. Na razie ciałem jesteśmy poniżej, jednak no musimy zobaczyć, jak dzień się zamknie, tak? Jeżeli zobaczycie dzień zamykający się poniżej tej dziennej dwudziestki, która jest na poziomie 1786, tak jak tutaj ten poziom FIB 786, wtedy oczywiście spodziewamy się retestu dziennej 50, tak? 1655. Możemy być wsparci tą 50 i bardzo ładnie odbić się ku górze. Możemy również spaść na niższe poziomy. To nie jest coś, co ja jestem w stanie przewidzieć, gdyż tak jak powiedziałem, słabnący sentyment może napędzić kaskadę sprzedażową i zobaczycie tak zwany buy the rumor, sell the news event, tak? Coraz więcej ludzi też o tym mówi, że to wszystko to jest po prostu zwykłe FOMO pod wydarzenie, no ale myślę, że nie jest to rocket science, tak? Gdyby nie ten merge, no to ciężko wyobrażać sobie tutaj, że Ethereum nałożyłoby tutaj upside na poziomie 132%. Także moim zdaniem tutaj wyznacznikiem tego, co się wydarzy dalej, będzie po raz kolejny, jak w przypadku Bitcoina, ta dzienna świeca, tak? <clears throat> I tak jak powiedziałem, na razie też jesteście wsparci ładnie tą pomarańczową linią wsparcia, czyli tutaj tym swing low na poziomie 1720. Także nurkowanie poniżej tej dziennej dwudziestki doprowadzi do retestu dziennej 50. Ok.
Wtedy stąd będzie można dopiero zobaczyć, co się dalej wydarzy. Ja ani nie shortuję, ani nie longuję Ethereum. Miałem wcześniej longa, o którym Wam wspominałem, którego zamykałem. Także czekam, co się tutaj wydarzy, bo sytuacja jest bardzo taka, <clears throat> powiedziałbym, gorąca i wszystko może się tutaj wydarzyć. Okay? Jeżeli zobaczycie, że Ethereum jest bardzo ładnie wsparte tą 50, czyli tym poziomem tutaj 1650, może dojść do tego odbicia i tutaj warto by było puścić longa, tak? Z tym, że też macie też tą dzienną dwudziestkę nad głową, więc to na pewno też będzie stanowić opór. Także dużo, dużo ciekawych rzeczy, jednak niestety tutaj w Ethereum ja widzę coraz więcej tych negatywnych newsów, negatywnych komentarzy, negatywnych głosów na Twitter Spaces, coraz większe oburzenie, coraz większe niezadowolenie, szczególnie community holderów Ethereum. Tylko Vitalik wydaje się być w cudzysłowie tą osobą, która mówi tak na forum, że to jest lepsze i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale bez community nie wydaje mi się, żeby bez wsparcia community nie wydaje mi się, żeby w tym momencie, w tym ruchu potencjalnym ruchu impulsywnym ta cena była w stanie tutaj o wiele wyżej zajść. Ok, moja rzetelna opinia o tym, co myślę. Mam nadzieję, że filmik był wartościowy. Jeżeli macie ochotę, podzielcie się komentarzem, zostawcie lajka. Życzę Wam miłego dnia, a ja się biorę do pracy. Hej!